Ty nasza perło! Postawiam koło tego, to będzie ładnie się harmonizowała z tymi świeczkami. Matko, ty moja!
Co oni z siebie zrobili?
Lenka kochana! Lenusia!
O.
Ale gwiazda.
Ale perełka nasza! Ty nasz prezencie kochany! Zobacz, jak ładnie.
A jak jej ta czapka pasuje.
Jak może...
Pompon się do przodu ustawił.
Dobrze, tak, babcia tak ustawiła.
Dobra.
Babcia tak ustawiła. No ty nasza perło śliczna.
Już nie ma siły stać. Miałam czerwone skarpetki.
Ja.
No ale ładnie, no dobrze, no czerwone, no wszystko
Zobacz.
No.
czerwone, no.
A kuku?
Ja chciałam sobie taki kombinezon, ale Agnieszka mówi, taką sukienkę śliczną.
Lenka? Lena? Kuku?
Weźmiemy to do ciebie, jak pojedziemy, nie?
No po prostu śliczną.
Tą czapkę, no.
Co, czapę? Piękna jesteś.
Słuchajcie, możecie, a czapa to wam powiem.
Piękna jesteś.
10. rok ma ten Mikołaj, to moja koleżanka z pracy robiła materiały z Krystianopolu i ja go cały czas stawiam pod ten.
Aha, to ta czapka twoja jest.
Nie, bo po prostu Mikołaja, który co roku stoi.
Dostałam z Mikołaja ściągła.
To z Krystianopolu były te i ona uszyła i dała mi na ten.
A gdzie wujek?
No po prostu jesteś boska.
Wujek!
No boska jestem. No jestem boska, no. Mój ty Bozie kochany.
Na YouTube wystaw Święty Mikołaj.
Kochana, to tak widzę ciągle tylko tak w obiektyw, nie? Ty chyba jakaś gwiazda będziesz.
Nie lubi do kamery. Do aparatu nie, ale do kamery.
Daj babina, cię ucałuję.
Mhm.
Daj, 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 daj.
Dobra, możliwe.
Ślicznie, ślicznie.
Dobra, pod choinkę. <laughs>
A co w tym garnku wyglądały?
A zrób ją jeszcze na tle choinki ładnie.
No.
Nie, nie, aha, wiesz co? Czekaj, czekaj.